Witajcie na Wdzięcznym Sercu. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem. Tym razem chcę Wam powiedzieć o kawałku mojej historii, dokładnie o moich doświadczeniach na lekcjach religii, a były naprawdę różne przez dwanaście lat edukacji. A nie było to wcale aż tak dawno, żebym już o tym nie pamiętała, więc z chęcią Wam trochę opowiem. Więc jeżeli zastanawiasz się, czy chodzić dalej na religię, czy może się wypisać, albo jesteś rodzicem, który zastanawia się, czy jego dziecko powinno chodzić na religię, albo po prostu zastanawiasz się, czy warto, żeby religia była w szkołach, jaki jest jej właściwie sens, zostań razem ze mną. Ten film nagrywam w ramach akcji hashtag chodzenareligie, którego głównym pomysłodawcą jest Ania Kasperek z kanału W Bożej Obecności. Pozdrawiam Ciebie, Aniu. Zaczynamy od początku, czyli od pierwszej klasy szkoły podstawowej. Ja w podstawówce na początku miałam religię z siostrą zakonną. Pamiętam tylko tyle, że to była naprawdę miła, przekochana kobieta. No i właściwie tyle. Potem przyszedł czas na katechetkę. Totalnie nie znalazłyśmy nici porozumienia. Gimnazjum. Tutaj było już trochę lepiej. Mieliśmy religię z katechetą, już takim starszym. Mieliśmy poważne rozmowy o życiu, różne dyskusje. W ogóle nawet ławki w klasie, jedyne, tylko na tej lekcji tak było, były ustawione w kształcie litery U, więc my wszyscy siebie widzieliśmy, rozmawialiśmy. Lekcja miała taki bardziej swobodny charakter. Podobało mi się to. Mimo wszystko ja wtedy byłam w zupełnie innym świecie, mnie interesowała po prostu zabawa, jakieś fajne emocje. Ja Pana Boga w tamtym momencie nie szukałam. Pamiętam, że często na religii pisaliśmy karteczki między sobą. Jestem ciekawa, jak są tutaj jacyś ludzie, którzy chodzą do szkoły, czy wy piszecie karteczki? Ale był taki jeden moment, pamiętam, że raz katecheta puścił nam film o Niku Vujiciciu. Pewnie kojarzycie tą osobę. I słuchajcie, ja byłam pod wielkim wrażeniem tego człowieka. Tego, jaki on jest szczęśliwy, jak on czerpie garściami z życia. No dla mnie to był naprawdę pozytywny wzór do naśladowania. Wiecie, no ja, to nie było tak, że ja po tej lekcji zmieniłam swoje życie. Natomiast mi ten film rzeczywiście bardzo zapadł w pamięci. Gdybym nadal jeszcze nie nawiązała relacji bliższej z Bogiem, to będąc w różnych sytuacjach w życiu, on by mógł mi się przypominać i odtwarzać. I dla mnie mogłoby być to takie przypomnienie, że jest jeszcze Bóg.
który może mnie wyciągnąć z trudnej sytuacji, który może dać mi to szczęście, którego szukam. No i przyszedł czas na religię w liceum. Tutaj było już naprawdę bardzo dobrze. W moim przypadku było w ten sposób, że z roku na rok było właśnie coraz lepiej i kiedy już trafiłam do liceum, to mieliśmy zajęcia z katechetką, wspaniałą kobietą, która była i nadal jest tak energiczna, tak pozytywna, zawsze uśmiechnięta, szalona. No po prostu dla mnie to był strzał w dziesiątkę. Na jednej z lekcji nasza katechetka powiedziała nam o czymś takim jak nowenna pompejańska, że jest to bardzo skuteczna modlitwa. Podawała przykłady, jak jej koleżanka modliła się i dostała pracę. Ja w tamtym momencie yy, nie zaczęłam modlić się tą nowenną, po tej lekcji nie zmieniło się drastycznie moje życie. Natomiast zakodowałam sobie gdzieś w głowie, że w ogóle taka nowenna istnieje. Minęło kilka miesięcy i nagle zaczęłam mieć rozterki miłosne, trudności w jednej z relacji. No to przypomniałam sobie o tej nowennie i zaczęłam się nią modlić. Jak na mnie to było naprawdę dużo, bo to były trzy różańce dziennie przez pięćdziesiąt cztery dni dla osoby, która ledwo znajdowała kilka minut dziennie na modlitwę albo i nie. Więc rzeczywiście byłam zdeterminowana i mimo tego, że ta modlitwa była typowo interesowna, mi nie zależało na tym, żeby zbliżyć się do Boga, żeby się modlić, a po prostu na tym, żeby On wysłuchał mojej intencji. Pan Bóg wykorzystał moje pragnienie, wykorzystał moje zaangażowanie. I słuchajcie, tego bym się nie spodziewała, ale podczas tej modlitwy On zaczynał mnie dotykać. On podczas tych różańców mnie oczyszczał. Ja zaczęłam płakać podczas modlitwy. Pojawiło się we mnie pragnienie, żeby lepiej poznać Boga, żeby w ogóle zrobić coś ze swoim życiem. To były naprawdę przełomowe momenty mojego życia właśnie dzięki nowennie i właśnie dzięki lekcji religii, na której się o niej dowiedziałam. No i chyba zgodzicie się ze mną, że nie tylko religia, ale w ogóle cały system edukacji potrzebuje totalnego przebudowania. Ja wychodzę z tego założenia, że nigdy raczej nie będzie tak, że każda lekcja z każdym nauczycielem przez całe dwanaście lat naszej edukacji będzie wspaniała, wyjątkowa, przełomowa, wartościowa, ciekawa. Natomiast ja myślę, że chodzimy do szkoły dla tych pojedynczych momentów, które później okazują się przełomowe, bo wystarczy jedna lekcja religii i jedno zdanie albo nawet jedno słowo, które tam usłyszysz. Jeden przykład, historia z czyjegoś życia, może jakiś gość na religii, żebyś ty zobaczył coś nowego, Żebyś ty sobie coś uświadomił, a potem nawet zaczął zmieniać coś przez to w swoim życiu. Wystarczy naprawdę niewiele. I ja na ten przełomowy moment czekałam przez dziesięć lat chodzenia na religię. I dopiero w ostatnich dwóch latach zaczęły się dziać wielkie rzeczy. I teraz z perspektywy czasu widzę, że naprawdę warto chodzić na religię, dlatego że to jest kolejna droga, przez którą Bóg może dotrzeć do twojego serca. Kolejny sposób i pomysł i okazja, żebyś Jego lepiej poznał. Więc jeżeli rzeczywiście szukasz Go i chcesz Go znaleźć, no to religia jest kolejną okazją i warto z niej skorzystać. Daj Bogu przestrzeń do działania, bo On potrzebuje twojego tak, żeby zadziałać w twoim życiu. Więc my, Panie, modlimy się w imię Jezusa Chrystusa o fajnych, dobrych nauczycieli religii, którzy podobają się Tobie, o to, żeby mieli łaskę żywej wiary i zapał do prowadzenia tych lekcji. Prosimy Ciebie, Ty przychodź na lekcjach religii do każdego ucznia, na każdym poziomie edukacji i sprawiaj, by oni Ciebie lepiej poznawali. Sprawiaj, by oni doświadczali Twojego działania, by doświadczali Twojej miłości i dobroci, by poznali Ciebie osobiście. I niech tak się dzieje w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Niech Pan Bóg Ci błogosławi, niech wleje w Twoje serce pragnienie, by Go szukać i Go znajdować. Przede wszystkim, by doświadczyć Jego miłości, bo On jest naprawdę wspaniały.